Mądrość Ojca Pio.
Pierwszego lipca. Spędziłem i nadal spędzam godziny okropne i smutne. Umieram fizycznie i duchowo w każdej chwili. Bóg jest nieznany memu duchowi. Dobro mojej duszy, gdzie jesteś? Gdzie się ukryłeś? Gdzie mogę Cię znowu znaleźć? Gdzie Cię szukać? Czy nie widzisz, Jezu, że moja dusza chce odczuwać Ciebie za wszelką cenę? Szuka Cię wszędzie, lecz Ty nie pozwalasz znaleźć się inaczej, jak w pełni swego gniewu, oburzenia, napełniając ją skrajnym chaosem i goryczą, dając jej do zrozumienia, co Ci odpowiada i co należy do Ciebie. Kto może wyrazić powagę mojej sytuacji? Tego, co rozumiem, w odbiciu Twojego światła, nie jestem w stanie wyrazić ludzkim językiem, a kiedy próbuję coś wyjąkać, dusza wyjawia mi, że się myliłem i że odszedłem za daleko od prawdy.